Witajcie kochani w tym pięknym, słonecznym dniu w Warszawie, kolejnym dniu deszczu, rozpaczy, bólu, niepokoju, determinacji walki na Dolnym Śląsku, Podbeskidziu, w części Śląska. Kolega, z którym współpracuję przy tym kanale, zapytał mnie przedwczoraj wieczorem, czy mam jakiś plan z komentarzem na jutro, czyli na wczoraj. Odpowiedziałem, że nie, nie dlatego, żeby nie było o czym rozmawiać, bo absolutnie jest, ale powiedziałem, że nie, bo uznałem, że dzisiejszy dzień, nie dlatego, że wtorek, tylko ze względu na dlaczego powiem za chwilę, będzie bardziej odpowiedni. Powódź to jest nie tylko zdarzenie losowe, zdarzenie naturalne, to jest także zdarzenie o charakterze społecznym. Wywołuje ogromne, olbrzymie reakcje, olbrzymie emocje społeczne. Gdy zaczęła się powódź, cała Polska, cały naród poczuł, że musimy być razem, że to jest sprawdzian dla kraju, dla społeczeństwa, dla wspólnoty, że to jest czas pomocy, solidarności i jedności. Prawie cały naród i cała Polska, bo gdy na Dolnym Śląsku w Kotlinie Kłodzkiej zaczęła się już pełna pasji walka z żywiołem, PiS organizował w Warszawie demonstracje, gdzie prowadził jak zwykle pełną pasji walkę ze znienawidzonym przez PiS Donaldem Tuskiem. Słyszeliśmy ten cały bełkot Kaczyńskiego o kondominium i innych bzdurach. To była sobota. Państwo z PiSu chyba zorientowali się w sobotę po południu, że przestrzelili z społecznymi emocjami, bo naród myślami jest gdzieś zupełnie indziej, więc zajęli się tym, czym zajmuje się cały naród, ale w charakterystyczny, specyficzny dla siebie sposób. Od niedzieli mamy orgię nienawiści wobec Tuska, wobec rządu, a nawet wobec służb, które udzielają pomocy powodzianom. Wystarczy zajrzeć na twitterowe konta takiego Ziobry. Nawiasem mówiąc, Ziobro ożył i poczuł się chyba bardzo dobrze. Natychmiast jak tylko może się wyżygać na Tuska, na nową władzę, na koalicję, to natychmiast się lepiej czuje.
Może ci z komisji śledczej i z prokuratury powinni powiedzieć Ziobrze, słuchaj Ziobro, stworzymy ci specjalne możliwości wyżygania się na rząd tuż obok siedziby rządu, może wtedy poczuje się jeszcze lepiej i przyjedzie. Ziobro, Romanowski, Jaki, wszyscy oni uznali, że tragedia części Polaków to jest dobry moment, żeby uzasadniać ich złodziejstwo z Funduszu Sprawiedliwości. Więc aferę i złodziejstwo próbują zamienić w cnotę, opowiadając bajki, jak to właściwie dzięki nim można udzielać pomocy powodzianom, bo to na wozy strażackie na Dolnym Śląsku szła część pieniędzy, że ogromna większość pieniędzy szły, około 90% szła na Podkarpacie, Lubelszczyznę, gdzie jak wiemy powodzi szczęśliwie na razie nie ma. To już w ogóle bzdory. Był spin, była propaganda. W co drugim tweetie jakiego Romanowskiego czy Ziobry, brutalny atak na Tuska. Jak mówię, orgia nienawiści, wszystko w oparciu o jeden wyrwany z kontekstu cytat. Bo Tusk w istocie mówił, że nie ma postaci powodu do niepokoju, co dzisiaj jest przedstawiane jako dowód nonszalancji, lekceważenia, zagrożenia, ale mówił, że na tym etapie nie ma sytuacji alarmowej, jeśli chodzi o cały kraj, bo nie było. Więc z jednej strony bandyci od Ziobry, z drugiej strony tak zwana Republika TV, Antytusk 24 powinna się nazywać. Tusk walczy z powodzią, PiS i jej telewizja plus Ziobro i towarzysze z Tuskiem. Nawiasem mówiąc, żeby nie było złudzeń, wystarczy prześledzić akcjonariat i właścicielski charakter Republiki, żeby dojść do wniosku, że za pomocą sieci spółek zależnych de facto jest to stacja Jarosława Kaczyńskiego. Więc jak słyszycie ten szlam, ten syf, te wymiociny, widzicie, te ohydne paski, to nie miejcie żadnych złudzeń, kto za tym wszystkim stoi. To jest Kaczyński, to jest jego stacja, to są jego kłamstwa, to są jego barbarzyństwa.
Czy taka stacja musi naprawdę stać? Nie mam istnieć, nie mam głębokiego przekonania. Naprawdę nie mam przekonania, że taka stacja musi istnieć, żeby w Polsce była wolność słowa. To nie jest fragment demokratycznego ładu medialnego, to nie jest część przestrzeni wymiany opinii, to jest część przestrzeń kłamliwej propagandy i dezinformacji. Propagandy według mnie faszystowskiej w charakterze, prowadzonej przez złogi TVP, po TVP i bękartów Kurskiego. Tam chodzi od A do Z wyłącznie o nienawiść do Tuska. Za co? Nienawiść za utratę władzy, nienawiść za utratę pozycji, nienawiść za utratę wpływów, przywilejów, nienawiść za utratę możliwości ukradzenia na okrągło publicznych pieniędzy. To w przypadku naszej psychoprawicy nie jest nic specjalnie nowego. Trump ogłasza oficjalnie, że nienawidzi Taylor Swift, a Ziobro, Kaczyński, Republika krzyczą de facto, że nienawidzą Tuska. Socjopaci uważają po prostu, że kraje, państwa są ich własnością. I jak ktoś im odbierze ich zabawki, które według nich im się na zawsze należały, to wpadają w amok. Więc mówię, dwa słówka na S. Jak zwykle duża część Polski daje przykład solidarności, tak jak było w roku 80, tak jak było 2,5 roku temu, gdy wybuchła wojna w Ukrainie. Solidarność to jest może najpiękniejsze polskie słowo, ale bardzo mi przykro, szczujnia to też jest polskie słowo. Teraz nawiązanie dlaczego, jeszcze o tym Tusku, o tym amoku. Jeśli Tusk ogłasza i regule propagandowe, jeśli Tusk ogłasza stan zagrożenia, to się mówi, że robi to za późno. Jeśli zrobiłby to za wcześnie, to mówimy, że wzbudza panikę i histerię w społeczeństwie, niepotrzebnie straszy. Jeśli pokazuje się na wałach powodziowych, to się lansuje. Jeśli nie pokazuje, to mówimy, że tchórzy. Jeśli je posiłek i grochówkę z żołnierzami i policjantami, to mówimy, że się lansuje.
I jak je zupę w pokoju hotelowym, to mówimy, że jest absolutnie oderwany od rzeczywistości. I jak daje powodzianom miliard, to wrzeszczymy, że dlaczego miliard, że powinny być 3. Jakby dał 3, to krzyczelibyśmy, że powinno się płacić 5 albo 10. Zawsze jest źle, zawsze jest niedobrze i to chyba wydaje mi się całkiem sporo, całkiem dobrze koresponduje z nastrojami tego pisowskiego elektoratu. Przez lata tresowanego w nienawiści do politycznego wroga, konkretnie do Donalda Tuska. Słyszeliśmy tego jego mościa na demonstracji pisowskiej w sobotę, który tłumaczył panu Kamińskiemu, Welcerata, że jeszcze tylko tego Tuska trzeba zabić, będzie okej. Ja sobie maszerowałem w sobotę ulicą Agrykola czy obok demonstrantów, którzy szli na tę demonstrację na Alejach Ujazdowskich i widziałem po prostu kapiącą, stężoną nienawiść. Widziałem ich transparenty z podobiznami Tuska, oczywiście przemalowanymi tak, żeby był jak najbardziej podobny do Hitlera. Teraz nawiązując do tego początku, dlaczego powiedziałem koledze, że dzisiaj, czyli wczoraj nie, a dzisiaj jak najbardziej tak, bo mam pewne skojarzenia z pewną datą. 85 lat temu, 17 dni po napaści hitlerowskich Niemiec na Polskę, dostaliśmy wtedy cios w plecy. Z drugiej strony napadła na nas sowiecka Rosja. Co robili ci, którzy przez poprzednie lata powtarzali zaklęcia? Silni, zwarci, gotowi. Nie oddamy guzika. Byli już na granicy i w Zaleszczykach, i w Kutach przekraczali granicę z Rumunią. W decydującej chwili pokazali, że nie mają odwagi, siły, honoru, że odwracają się od narodu. Dzisiaj w trudnej chwili mamy na szczęście władzę, która jest z narodem i narodowi pomaga, ale obok mamy tych, którzy przed chwilą byli u władzy i którzy fundują społeczeństwu nie tylko władzę, ale przede wszystkim społeczeństwu jednoczącemu się w obliczu tragedii coś, co Amerykanie nazywają friendly fire, czyli strzelanie do swoich w plecy. Tylko że trudno określić ten ogień jako friendly. To jest ogień który jest zdecydowanie unfriendly. W tamtej epoce przed wojną wybitny poeta pisał, znamy ten wiersz, są w ojczyźnie rachunki krzywd, obca dłoń ich nie przekreśli. Zastanawiam się, jakież to rachunki krzywd mają pisowcy, że muszą po prostu szaleć teraz, że mamy tą orgię nienawiści, to szaleństwo, ten amok pogardy. Jakie krzywdy poniósł PiS? Stracili władzę, stracili spółki Skarbu Państwa, szansa na wielką kradzież. Co jeszcze strasznego się stało? Czy ten popis, niezwykły popis cynizmu, nihilizmu, pogardy dla faktów i dla społeczeństwa może dziwić? No nie bardzo. Mówimy o ludziach, którzy uważali, że tragedia narodowa to jest dobra trampolina do władzy, że można Smoleńsk wykorzystać do walki o władzę. Mówimy o ludziach, którzy więźniów politycznych na Białorusi nazywali politycznym złotem, którzy gdy biliśmy rekordy ofiar z powodu COVID-u i mieliśmy rekordowe statystyki nadmiarowych zgonów, uważali, że COVID to jest okazja do tego, żeby się solidnie wzbogacić. Więc mówię, to jest nihilizm totalny, cynizm absolutny. To są ludzie bez zasad, którzy w trudnym dla narodu momencie zachowują się po prostu jak szakale. Piana się toczy z pyska, tracą po prostu, wyłączają się wszelkie hamulce, no i atakują. Atakują nie jak lwy, tylko jak hieny, pisowskie hieny. Tu na kanale YouTube słuchacie mój komentarz, ale jak skończę, możecie włączyć sobie obrazek i zobaczyć, jak atakują hieny, na przykład bawoły, zupełnie inaczej się lwy. Lwy ruszają, rzucają się do gardła, podejmują ryzyko, że się nadzieją na rogi. Hieny robią inaczej, biegną wzdłuż ofiary, rzucają się na jej podbrzusze, ostrymi kłami rozdzielają jej te podbrzusze. Zwykle po minucie, dwóch ofiara, antylopa czy bawoł już biegnie z rozwalonymi z wnętrznościami na zewnątrz i się błyskawicznie wykrwawia, a wtedy szakale i hieny ją dopadają. Modus operandi jest wszędzie w wypadku tych faszystowskich ugrupowań takich sam. Właśnie kandydat na wiceprezydenta USA właśnie przyznał w wywiadzie telewizyjnym, że całą historię o haitańskich imigrantach, którzy mieli w Springfield, Ohio zjadać psy i koty zwykłych Amerykanów po prostu zmyślił. No tak se zmyślił. Miał tak, a ulubieniec Trumpa i Putina, Carlson Tucker, stwierdził, no dobrze, dobrze, trzeba ludzi pobudzić, jakoś ożywić. No to ożywili. Dzieci w Springfield nie mogą chodzić od paru dni do szkoły. Co chwilę groźby podłożonych bomb i tak dalej, więc jednym nieodpowiedzialnym zdaniem wywołano wielkie niepokojenie społeczne i stan zagrożenia. Dlaczego? To jest parę słów. Tu mamy od 3 dni kampanię nienawiści, wykonanie pisowców i ludzi Ziobry. Czy oni naprawdę muszą korzystać z tak zwanej wolności słowa i tak zwanej nie w ogóle, tylko tak zwanej w ich wykonaniu? Ja się zgadzam z Hillary Clinton, która powiedziała wczoraj, że ci, którzy szerzą w internecie dezinformację, powinni lądować w więzieniu. To są realne koszty społeczne, to jest realne zagrożenie dla zwykłych ludzi, dla społeczeństw. To tak jest w Ameryce i tak jest według mnie w Polsce. Dziś w internecie super popularny na topie jest hashtag hieny z PiS. Ktoś może powiedzieć, że może zbyt plastyczny, że może przerysowany, że może za ostro. Bardzo mi przepraszam, ale to jest trafione w punkt. Dokładnie tak. Naród walczy z powodzią, PiS walczy z narodem i z tymi, którzy walczą z powodzią. No, jest to zachowanie warte hien, więc warto o tym mówić, bo to jest niebezpieczeństwo społeczne i z tym zjawiskiem dezinformacji, głupoty, tępej propagandy zaraz po powodzi będziemy musieli sobie radzić, ale nawet dzisiaj, w momencie, kiedy ta walka się toczy ze skutkami dramatu i wielka akcja pomocy ofiarom, nie należy zamykać oczu na to, co się dzieje w tle, a w tle dzieją się rzeczy straszne. Na dłuższą metę, powiem szczerze, oczywiście dla tych ludzi w Kotlinie Kłodzkiej, na Podbeskidziu nie ma większego dramatu niż to, co się dzieje teraz, ale powódź kłamstw, oszczerstw, dezinformacji, manipulacji, o którym mówię w tytule tego komentarza, jest na dłuższą metę według mnie zagrożeniem nie mniejszym i tym zagrożeniem też trzeba będzie się zająć. Miłego dnia, pozdrawiam.